Będziemy opowiadać dalej.
No dalej opowiadać.
Naszym koleżankom i kolegom będziemy opowiadać. 8 marca zwyczajowo obchodzimy Dzień Kobiet. W tym roku w szczególny sposób chcieliśmy pamiętać o seniorkach z Domu Kombatanta w Rzeszowie. Fundacja Wczoraj i Jutro wraz z Młodzieżą Wszechpolską zorganizowały akcję charytatywną, w której to została założona zrzutka. W zrzutce zostało uzbierane 2000 zł. Z tej kwoty zostały zakupione m.in. produkty spożywcze, a także produkty kosmetyczne.
Za wasz trud, za że co czynicie dla nas życie. Każdy przygnębiony, każdy jest
My jako organizacja patriotyczna jesteśmy z organizacji Młodzież Wszechpolska i wraz z Fundacją Wczoraj i Jutro chcieliśmy po prostu w tym roku pamiętać w szczególny sposób o paniach, docenić za cały trud włożony w wychowanie przyszłego pokolenia, za naukę historii, za naukę patriotyzmu. No i tym samym chciałybyśmy też życzyć wszystkim paniom przede wszystkim zdrowia, siły, wytrwałości. No i tak jeszcze raz podziękować za cały trud.